Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj z racji chwili wolnego w pracy, przerwy znaczy się, żeby było jasność, chciałbym pokazać Wam i przetestować cztery urządzenia, takie jak śrubokręty elektryczne, których tutaj używamy w pracy. Każdy oczywiście ma swoje, ale tak pomysł przyszedł na to, żeby nakręcić krótki materiał o sprawności tych urządzeń. I tak jak widzicie, na początek mamy tutaj śrubokręt firmy Boscha, to jest Bosch Go2. Wszystkie oczywiście urządzenia są w pełni naładowane, tak jak widać, wszędzie świeci się zielone światełko. Zaraz opowiem o każdym po kolei. A więc tak, zaczynając od Boscha, napięcie zasilające 3,6 V, 360 obrotów na minutę. Urządzenie dosyć, można powiedzieć, dobrej firmy. No ale zobaczymy, jak się sprawuje, wszystko pokażę test. Następnym urządzeniem jest, aha, jeszcze wracając tutaj, zasilanie zrealizowane za pośrednictwem portu USB, micro USB, tak, bo to jest port micro USB, bodajże, o, zgadza się. Także zasilanie odbywa się przez realizację przez port micro USB. Ostrości nie mogę chwycić, dobra, tak to wygląda. Następnym urządzeniem jest Stanley Fatmax, też śrubokręt elektryczny. Parametry jego już pokazuję. A więc to jest tak, też 300 obrotów, tamten miał 360, ma 300 obrotów na minutę, tutaj na zachętę dali 4 V. Zobaczymy, jak to urządzenie się sprawdza. Ładowanie się odbywa za pośrednictwem, już pokażę zaraz. To jest port, gumeczka, też mikro USB. Także zasilanie jest przez port mikro USB. To by było nasze drugie urządzenie. Następnym jest takie urządzenie firmy Worx, takie powiedzmy budżetowe urządzenie. Firma Worx, 4 V, zasilanie, nawet podają tutaj jakieś dodatkowe parametry. Też 300 obrotów na minutę, to nas interesuje najbardziej. 300 obrotów, zasilanie 4 V. Odbywa się ładowanie za pomocą portu USB typu C. Teraz następne jest też troszkę budżetowe urządzenie, budżetowe, niebudżetowe, jest to Neo Tools. Jedyna naklejka, która na nim jest, to jest coś takiego, nie podają takich parametrów. Już tu sprawdziłem sobie, nie mam tutaj nigdzie. Nie chciałem szukać w internecie, pod filmem będziecie mieli linki do każdego z tych urządzeń. Będzie można sobie dokładnie zobaczyć. Ładowanie odbywa się za pomocą portu micro USB. No i tak to wygląda. Różnice są takie podstawowe, że urządzenia te mniejsze, czyli Neo Tools i Stanley Fatmax posiadają ten zatrzask automatyczny, a urządzenia Worx nie posiada tego. To jest, od razu Wam mogę powiedzieć, że częściowym utrudnieniem, bo potrafią i tak samo Bosch nie posiada takiego automatycznego zatrzasku do przedłużki, czy tam do bita, bo jest to trochę utrudnienie, bo podczas pracy potrafi to wypaść, albo jeżeli stosujecie przedłużki z silnym magnesem, to potrafi to zostać po prostu gdzieś na urządzeniu, na śrubce i nie chce się trzymać tak dobrze. No dobra, zaczniemy od takiego podstawowego testu. Mam 4 wkręty do drzewa tutaj, takie zwykłe, takie jak znalazłem. Nie są to jakieś tam specjalistyczne do drzewa, no ale coś takiego. Powinno sprostać to. No jest kawałek belki z opisem i będziemy wkręcać po kolei każdą z tych śrub do każdego urządzenia. Poprosiłem o pomoc mojego kolegę, który będzie używał tych urządzeń i dodatkowo będziecie mogli zobaczyć sposób działania. Do każdego z tych urządzeń zastosujemy tą samą końcówkę. PH2 to jest końcówka. Zatrzymamy to. Tak, zróbmy. Nie chcę tej ostrości złapać. Dobra, to jest końcóweczka PH2. Zaraz spróbuję jeszcze. Końcówka PH2 firmy Wicha. Dobra, teraz będzie widać lepiej. No, chyba nie ma opisu. W każdym bądź razie jest to końcóweczka pod te śruby. Z tą przedłużką zastosujemy to. Dobra, weźmy najpierw pierwszą śrubę, to będzie Bosch. Bosch różni się tym od innych urządzeń, że może przez docisk, nie trzeba naciskać żadnego przycisku. Wystarczy ją wcisnąć. Dobra, Bosch poszedł bezproblemowo. Tak samo z wykręceniem sprawdzimy. Jak widzieliście, nawet się urządzenie nie zmęczyło. Tak jak powiedziałem, u nich, znaczy w tym urządzeniu nie ma potrzeby naciskania ani niczego robienia, jest po prostu automatyczny docisk. Czyli w momencie, gdy dociskacie, tylko trzeba jeszcze ustawić sobie, o. W momencie, gdy dociskacie, on zaczyna pracować, tak? Czyli to jest, obroty reguluje się przez lewo, prawo, przez ten przełącznik z tyłu. Macie też włącznik, który też uruchamia to urządzenie, tak samo jak przesuniecie do tyłu bądź do przodu, w lewo, w prawo obroty, to możecie też tym urządzeniem uruchamiać sobie, tak? Czyli tu nie ma jednego przycisku do lewo czy drugiego do w prawo, tylko jest po prostu jeden załączający i kierunkowy. Dodatkowo ma jeszcze hamulec, to jest też dosyć ważna rzecz. Także można tutaj sobie ustawić, kolega pokaże, bo jedną ręką ciężko. Można sobie ustawić po prostu blokadę, na kiedy ma się urządzenie zatrzymać na śrubie tak naprawdę, tak w krętarkach, coś takiego. No dobra, teraz przełożymy końcówkę do następnego. Następnym jest Stanley. W Stanleyu ta sama metoda, ta sama końcówka, nowa śruba. No i polecimy sobie.
Stanley już nie da rady więcej. Słychać było wyraźny opór i ciężkość dla tego urządzenia. No, ale to co wkręcił, dał radę wykręcić, także nie ma problemu. W Stanleyu są przyciski bodajże sterujące. Tak, tutaj jest w lewo, w prawo, potem odwrotnie w prawo, w lewo. Dokręcanie i odkręcanie. Dwa przyciski i tylko za pomocą tego możemy przeprowadzać dokręcanie. Nie ma tego czegoś jak hamulec, takiego czegoś, ale ma podświetlenie bardzo fajne i czasami to się dosyć dobrze przydaje. Dobra, następne urządzenie to ten śrubokręt elektryczny firmy Worx. Ta sama końcówka, nowa śrubka. I zobaczymy, jak pójdzie. Dobra, Worx bez większych problemów też wkręcił, trochę słabiej niż Bosch, ale nie było problemu. Z wykręceniem też nie było problemu żadnego. Urządzenie tak samo sterowane jest za pomocą przycisków dokręcanie, odkręcanie. Dodatkowo ma możliwość regulacji mocy i siły w ten sposób. Jest to taki pseudohamulec, ale po prostu za pomocą mocy, którą ustawicie, możecie sobie siłę dokręcenia wybrać na tym urządzeniu. Takie coś firmy Worx. Następne urządzenie, ostatnie. Urządzenie firmy Neo Tools. Znowu ta sama końcówka. I ta znaczy nowa śrubka, tak. Zakładamy śrubę i wkręcamy. Ledwo, ledwo, prawie do końca. Teraz spróbujemy wykręcić. Tak jak było widać, z równie dużym oporem odkręcał jak wkręcał, no ale dał radę. Trochę się zmęczyło. To urządzenie też ma sterowanie za pomocą przycisków, dokręcanie, odkręcanie, plus jakieś delikatne podświetlenie. Bosch bodajże też ma podświetlenie, czy nie ma? Zaraz zerknę. Nie, Bosch nie posiada podświetlenia. Także tutaj podświetlenie było. No i powiedzmy, że miernie, ale poradził sobie z tym zadaniem. Tutaj są też ceny takie orientacyjne, żebyście widzieli, jakie klasy są tych urządzeń. Tak, to był taki dosyć prosty test. Teraz zrobimy jeszcze jeden. Mamy tutaj kawał blachy. Blacha stalowa, ocynkowana. Magnesik się klei. Tak żeby było wiadomo, że to nie żaden inny materiał. Blacha będzie grubości też chcę wam pokazać.
Blacha jest o grubości 1,5 mm. Dobra. I teraz taki dosyć hardkorowy test. Spróbujemy powkręcać tymi śrubokrętami elektrycznymi za pomocą takich samowiercących wkrętów. Spróbujemy je po prostu powkręcać do tego. Dobra, bierzemy pierwszy wkręt i śrubokręt elektryczny firmy Bosch. I zobaczymy, jak to się będzie odbywało. Hamulec zadziałał. Spróbujemy hamulec wyłączyć. Jak widzieliście, została końcówka. To jest to, o czym mówiłem. Z niewielkimi zacięciami, ale dał radę bez problemu większego. Także wkręt został przewiercony. Jest dziurka. Dobra, teraz spróbujemy Stanleya. To będzie taki dosyć ciężki test dla tych urządzeń, no ale spróbujemy, co one potrafią. No niestety Stanley nie da rady. Zrobił wywiercenie delikatne, można powiedzieć prawie na wylot, aczkolwiek niestety zatrzymał się i jego moc nie pozwoliła na przewiercenie tego. Następnym jest firmy Worx urządzenie. Nowa śrubka, nowy wkręt. Okay, jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobra, wkręt poszedł bez problemu. Zobaczmy jeszcze, jaka moc była ustawiona. Moc była na dwójce, także możemy powtórzyć test. Spróbujemy na trójkę zrobić obok drugą śrubę. Tak jak widać, na trójce bez większego zatrzymania poszło. No i weźmiemy kolejną śrubkę. I spróbujemy ostatnie urządzenie, czyli Neo Tools.
No chyba nie pójdzie niestety tak samo. Też zrobiło otwór delikatny, niestety nie przewierciło. No dobra, słuchajcie, wygląda to w ten sposób, że każde z tych urządzeń jest tak naprawdę przeznaczone do czegoś innego. Znaczy można je stosować do czegoś innego. Te małe urządzenia, wiadomo, że one nie będą wkręcały śrub w blachę. Z doświadczenia wam powiem, że używam ich do kręcenia kostek, jakichś tam śrubek w silnikach i tak dalej. Są bardzo dobre, dobrze się sprawują. Te urządzenia troszkę większe i te akurat wyższej klasy bardzo dobrze sprawuje się też w wkręcaniu jakichś wkrętów i tym podobnych rzeczy, aczkolwiek oceny zostawiam Wam, nie będę tutaj wydawał jakiegoś osądu, bo tak jak mówię, używamy tych urządzeń do różnych rodzajów śrub, wkrętów i tak dalej, każdy tak naprawdę do czego innego, więc to jest tylko taki krótki test, żeby podsumować Wam, jak te urządzenia działają. Jakbyście chcieli kupić, to możecie śmiało sobie wybrać coś takiego. Jeżeli stosujecie to do drzewa, to nie ma problemu, jeżeli to do kostek elektrycznych, jeżeli jakichś tam dokręceń, to też nie ma problemu większego. Jeżeli już chcecie coś konkretniejszego, żeby wkręcało w blachę śrubę, no to tak czy inaczej polecam wkrętarkę. To są tylko takie doraźne urządzenia, jeżeli mielibyście taką nagłą potrzebę. To wszystko. Pozdrawiam serdecznie.